Teraz info dla wszystkich osób, które mają C F Moto. Tutaj mamy akurat model tysiąc Touring, C F Force tysiąc Touring. Jakie usługi były robione, ile to kosztuje. Wymiana oleju, wymiana oleju w silniku, wymiana oleju w dyfrze. I teraz jakie oleje? dziesięć W czterdzieści kładowy e, oraz osiemdziesiąt W dziewięćdziesiąt mineralny, jeśli chodzi o dyfer. Filtr oleju H F sto pięćdziesiąt dwa, e, robocizna dwieście trzydzieści. E, tam poszło, Adam, ile oleju ogólnie weszło? Dwa?
Do silnika?
No.
Dwa i pół trochę.
dwa i pół litra, więc tutaj akurat klient dostał swój, dostał olej od sprzedawcy na pierwszy, pierwszą wymianę. Fajna, fajna praktyka. Akurat dostał Maximy, firma czeska, która jest bardzo dobra. No i te oleje kosztują około pięć sześć dyszek za litr, więc macie dwieście pięćdziesiąt dwieście dwadzieścia złotych, filtr oleju trzydzieści, robocizna dwieście trzydzieści, więc macie, e, macie kwotę za serwis olejowy C F Moto. Będziemy też planować ten moto, te, te kłady odblokowywać, mapować, więc e, jak macie takie pojazdy, nie mamy co prawda autoryzacji, ale po gwarancji serdecznie zapraszamy.